6 marca po raz czwarty w bieżącym roku spotkałem się ze swoją polską bratnią duszą. Część szósta. Dzisiaj jest wtorek, 11 marca 2025 roku. W dzisiejszym wpisie będę kontynuował dzielenie się kilkoma doświadczeniami i spostrzeżeniami dotyczącymi czwartkowego dnia 6 marca, w który po raz czwarty w bieżącym roku spotkałem się ze swoją polską bratnią duszą. Około 14 roku 2001 podjechał pod jedną z bram Łazienek Królewskich samochód, którego przejazd zamówiłem na Bolcie i który zawiózł Gosię i mnie do wejścia Melt Muzeum około 14:14. Około 14 roku, 16 rok przy recepcji muzeum kupiłem nam dwa bilety dla dorosłych, które umożliwiły nam wstęp do jego środka. Na początku widzieliśmy „ławice ryb pływające pod wodą” na ścianie, ale chodząc, prawie uderzyłem się w jedno z luster, a zachichotała. Około 14 roku, 22 rok znaleźliśmy się w „nowym niespotykanym świecie”, około 14 roku, 26 watami hiperprzestrzennym tunelu, około 14 roku, 27 watami nieskończonym cyfrowym krajobrazie, a około 14 roku 30 położyliśmy się jeden po drugim na studni nieskończoności. Przy pewnych instalacjach kilkukrotnie zabawnie zmienialiśmy swój wygląd. Nasze zwiedzenie tych immersyjnych instalacji jednakże trwało tylko około 26 minut, a pomyślałem, żeby było więcej rzeczy do zobaczenia. Około 14 roku, 44 rok powiedziałem Gosi, żeby poczekała na mnie przy recepcji hotelu Gromada, bo chciałem wrócić do pokoju i wziąć bukiet fioletowych margerytek przeznaczonych dla niej. Kilka minut później z głównego wejścia hotelu podszedłem do niej i wręczyłem jej ten bukiet, a wyglądała na zachwyconą, jednocześnie zaskoczoną, bo pomyślała, że teleportowałem. Pociąg, którym by pojechała do Łodzi, miał odjechać dokładnie o godzinie 15:14, więc musieliśmy się spieszyć do dworca Warszawa Centralna, chodząc szybciej niż zwykle. Zdałem sobie sprawę, że to może okazało się naszym ostatnim spotkaniem bieżącego roku. Kilkukrotnie mocno się przytulaliśmy przed pożegnaniem się ze sobą, po którym poczułem się naprawdę zmęczony, więc wróciłem do hotelu i dobrze odpocząłem, a to chyba tyle na 6 marca.